Pewna młoda kobieta zakochała się w znanym fleciście z sąsiedniej prowincji. I tak się pobrali. Żyli w szczęściu i miłości całe 2 lata. Bo po tym czasie mąż rozchorował się i zmarł. Kobieta rozpaczała, wspominała, rozmyślała, rozpamiętywała. No, inni mężczyźni przychodzili i chcieli ją wspomóc, ale nie chciała nawet na nich spojrzeć. Nie wychodziła nawet z domu. I tak przez 3 lata. I pewnej letniej nocy leżała na łóżku i patrzyła się w gwieździste niebo. I nagle z sąsiedniej komnaty jakby melodia, flet, jakby to flet jej męża grał. I tak, to ta sama melodia, którą jej wygrywał. Dziewczyna nie wiedziała, co ma zrobić. Nagle łup, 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 słyszy walenie w drzwi. Otwórz, to ja. Przeraziła się, ale po cichu, powoli podeszła pod drzwi, zagląda przez szparę i patrzy, jej mąż jak żywy, ale z pomiędzy nóg, ze spodni, spod fałd tam, z najciaśniejszych miejsc, gdzie były spodnie nawet opasane, wydobywał się dym. Kobieta cofnęła się i nie wie, co ma zrobić, ale znowu stukanie w drzwi, patrzy przez szparę. Mąż zaczyna do niej mówić, ale jak otworzył usta, to z nich również wydobył się dym i Słyszy, tak, tak mnie wspominałaś, płakałaś, nawoływałaś, a teraz co, siedzisz taka przerażona i rozdygotana. To ja przyszedłem tutaj spotkać się z tobą, a ty co? Po co ja te wszystkie piekielne ognie znosiłem? Nie chcesz mi otworzyć? Nie zobaczysz mnie więcej. Poszedł. Tak powiadają.